Dziś omówię i zademonstruję proste ćwiczenie podczas odprowadzenia kija, które pozwoli Ci zbudować bardziej rytmiczny swing. Zapraszam. A więc co to jest rytm? Słuchajcie, rytm jest bardzo często mylony z tempem. Teraz tempo, jak już wiecie z poprzednich filmów, jest to szybkość, z jaką wykonujemy e, nasz ruch, nasz swing. Rytm jest to sekwencja ruchów, jaka odbywa się podczas właśnie tego ruchu. I teraz naszym zadaniem jest wykonać tą sekwencję ruchów w bardzo płynny sposób z zachowaniem tempa, jakie znaleźliśmy. I teraz jakie tempo mamy? To, w jaki sposób znaleźć tempo, przedstawiłem w poprzednich filmach. Jeżeli nie widziałeś tych filmów, wróć do nich, dlatego że będzie to miało tutaj kluczową rolę, bo tu już mamy kolejny krok do tego, aby zbudować bardziej powtarzalny swing. Teraz pozwólcie, że zademonstruję Wam właśnie to ćwiczenie. Więc zwróćcie uwagę, mam tutaj dwie piłeczki golfowe ustawione dosyć blisko siebie i to jest po to, żeby właśnie zaadresować kij pomiędzy nimi. I teraz w tym ćwiczeniu odprowadzamy kij do backswingu w taki sposób, że chcemy tutaj tą piłkę wytoczyć, ale chcemy wykonać ten ruch bardzo płynnie. Czyli nie wykonujemy go bardzo agresywnie, tylko wykonujemy go płynnie. W ten sposób nadajemy tutaj rytm temu swingowi. Ok? Także zwróćcie uwagę, jak to wykonam tutaj. Odprowadzę tylko kij do pozycji top i tam się zatrzymam. Zwróćcie uwagę, że był to bardzo płynny ruch. Odprowadziłem tego kija, co, co poprowadziło piłeczkę tutaj do tyłu. E, doprowadziłem kij w pełnej właśnie sekwencji tych ruchów, czyli to, co miało się wydarzyć, się wydarzyło. I teraz z tego miejsca będziemy rozpoczynać downswing, właśnie korzystając właśnie z tego ruchu bardzo płynnego. Więc pozwólcie, że to zademonstruję teraz podczas uderzenia. I teraz zwróćcie uwagę, odprowadzenie tutaj kija było bardzo płynne, co pozwoliło mi również rozpocząć mój downswing w bardzo, bardzo płynny sposób. Czyli ta sekwencja ruchów została zachowana, wszystkie elementy przeszły przez płaszczyzny, które chciałem, co spowodowało, że miałem ułatwioną sprawę, jeśli chodzi o uderzenie tej piłki. I tutaj jeżeli sekwencja tych ruchów, czyli ten rytm, będzie również zachowany względem naszego tempa, wówczas te uderzenia będą bardziej powtarzalne. Także potrenujcie to. To jest ważny element, jeśli chodzi właśnie o powtarzalność naszego swingu.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeśli tak, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i rozsyłaj te filmy do swoich znajomych, tak aby jak największa liczba graczy mogła z nich skorzystać. A w następnym odcinku nadal pozostaniemy przy rytmie i zademonstruję Wam kolejne ćwiczenie, gdzie będziemy pracować nad właśnie rytmem, ale z pozycji top of the backswing. Ok, także zapraszam do oglądania. Dziękuję. Witam, Piotr Zygier, ZygaGolfAcademy. Witam w moim salonie w Świdnicy pod Wrocławiem, gdzie i Ty możesz nauczyć się bardziej powtarzalnego swingu, wyeliminować błędy lub nauczyć się czegoś nowego, trenując pod moim okiem. Jeśli jesteś zainteresowany, proszę o kontakt. Wszystkie dane będą podane w opisie tego filmu. Zapraszam.